Atticus prezentuje rycinę przedstawiającą kosyniera, rysowaną przez Verniera, a rytowaną przez Monina z tysiąc osiemset czterdziestego roku. A wszystko to z okazji przypadającej na dwudziestego czwartego marca dwieście dwudziestej czwartej rocznicy początku insurekcji kościuszkowskiej. Kosynierzy, chłopi, którzy tworzyli oddziały w trakcie insurekcji kościuszkowskiej tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, byli wyposażeni w kosy na sztorc przekute, co oczywiste. Jak widać, co już oczywiste jest mniej, pobudzali oni wyobraźnię dziewiętnastowiecznej, postępowej Europy znacznie dłużej niż tylko w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Miało to związek z procesem emancypacji mas ludowych w dziewiętnastym wieku w całej Europie. Kościuszko bowiem, z którego przywództwem związana jest insurekcja, był człowiekiem na swe czasy niezwykle postępowym w myśleniu o porządku społecznym. Stało się to podstawą jego ogólnoświatowej sławy. Po ogłoszeniu insurekcji w Krakowie Kościuszko, obdarzony na czas wojny władzą dyktatorską, wyruszył, aby zmierzyć się z wojskami rosyjskimi. Były one mniej liczne, lecz posiadały potężną artylerię i były lepiej wyszkolone. Armia Kościuszki pod Racławicami składała się z około czterech tysięcy ludzi. Jego przeciwnikiem były wojska rosyjskie generała Aleksandra Tormasowa. Atak Rosjan, inicjujący bitwę, poważnie zagroził wojskom Kościuszki, który odpowiedział manewrem z użyciem właśnie oddziałów kosynierów i kilku kompanii piechoty walczących przy wsparciu polskiej artylerii. Dało to zwycięstwo w bitwie i przyniosło sławę kosynierom, w tym ich przywódcy Wojciechowi Bartosowi, który za swój czyn mianowany został chorążym i otrzymał nazwisko Głowacki. Ciekawy to symbol ówczesnej sytuacji chłopów polskich. Bitwa pod Racławicami doprowadziła do rozszerzenia powstania na inne regiony kraju. Dalsze losy insurekcji nie były już niestety tak pomyślne i jak wiadomo skończyła się ona klęską. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do zapoznania się z działem rycin historycznych.